Witajcie! Upadek Konstantynopola jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych wydarzeń w całej historii, ponieważ to z upadkiem tego miasta wiąże się ostateczny upadek Cesarstwa Rzymskiego. Wielu uważa też, iż jest to najtragiczniejsze wydarzenie, jakie kiedykolwiek spotkało ludzkość. Jak więc upadło to wspaniałe miasto? Tego dowiemy się w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od tego, w jaki sposób powstał Konstantynopol. Cóż, niegdyś miasto to nazywało się po prostu Bizancjum i było kolonią grecką, która powstała już w siódmym wieku przed naszą erą. Jednak Konstantyn Wielki, czyli pierwszy cesarz rzymski, który przeszedł na chrześcijaństwo, postanowił rozbudować miasto oraz przemianować je na Konstantynopolis, co oznacza po prostu miasto Konstantyna. Cesarz rzymski przeniósł również swoją siedzibę do tego miasta, a kiedy Cesarstwo Rzymskie podzieliło się na Cesarstwo Wschodnie oraz na Cesarstwo Zachodnie, Konstantynopol pełnił rolę stolicy Cesarstwa Wschodniorzymskiego. Pamiętajmy jednak, że po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego i Rzymu Cesarstwo Wschodnie wciąż istniało, a udało mu się nawet odbić część terenów, które niegdyś należały do Imperium Rzymskiego. Dobrze, skoro mamy teraz podstawową wiedzę o Konstantynopolu, możemy przejść do właściwej części tego filmu. Zdziwić Was może fakt, że Konstantynopol, zanim wpadł w ręce Turków, został zdobyty przez krzyżowców. W tym momencie możecie spytać, zaraz, zaraz, ale jaki to ma sens? Przecież krzyżowcy to są chrześcijanie i Bizantyjczycy również są chrześcijanami. Cóż, opowieść rozpoczyna się wraz z czwartą krucjatą, kiedy to papież Innocenty trzeci ogłosił krucjatę, by wesprzeć powstałe w Palestynie państwo łacińskie, które bez zewnętrznej pomocy nie zdołałyby się utrzymać. Krzyżowcy stwierdzili, że pierwszym celem wyprawy będzie delta Nilu znajdująca się w Egipcie i w tamten region miała przewieźć ich flota wenecka. Ale pojawił się tutaj problem, ponieważ rycerstwo z Flandrii postanowiło wypłynąć na własną rękę. Spowodowało to, że w Wenecji zgromadziło się o wiele mniej krzyżowców, co z kolei doprowadziło do tego, iż nie byli oni w stanie zapłacić całej kwoty należnej Wenecjanom. Tak więc sytuacja zaczynała robić się nieciekawa, lecz w pewnym momencie doża Wenecji, czyli jej władca, powiedział, że odroczy pozostałą część wpłaty, jaką mieli dokonać krzyżowcy, jeśli zdobędą oni dla niego Zarę, czyli miasto w Dalmacji. Uczestnicy wyprawy przystali na tę umowę i teraz jednak kolejny problem, ponieważ zarówno Zara, jak i cała Dalmacja nie znajdowały się wtedy pod kontrolą muzułmanów, tylko pod kontrolą Królestwa Węgier, które było oczywiście nie tylko chrześcijańskie, ale i katolickie.
Więc krzyżowcy zdobyli Zarę, ale nie spodobało się to papieżowi, który ekskomunikował uczestników wyprawy. Później co prawda udzielił rozgrzeszenia, ale tylko i wyłącznie Frankom, co spowodowało dość zabawną sytuację, gdzie część krzyżowców została wyłączona z kościoła. Krzyżowcy pozostali na zimę w Zarze i właśnie to tam przybył do nich król Niemiec, który nakłaniał ich do wsparcia Aleksego Angelosa, czyli syna obalonego cesarza Bizancjum, który wyruszył tam, by oczywiście zdobyć poparcie dla swojej sprawy. Aleksy obiecywał wiele rzeczy katolikom, co ostatecznie przekonało krzyżowców do wsparcia jego praw. I ostatecznie zmieniło kierunek krucjaty z walki z muzułmanami na walkę z Bizantyjczykami. Konstantynopol został zdobyty przez wojska krzyżowców, ale wtedy pojawił się nowy problem, ponieważ okazało się, że bizantyjski skarbiec jest pusty i cesarz powiedział, że zapłaci krzyżowcom, ale zrobi to z opóźnieniem. Jak się okazało, nie zapłacił, co sprawiło, że krzyżowcy rozpoczęli oblężenie Konstantynopola. Sytuacja dla nich nie prezentowała się jednak zbyt interesująco, ponieważ ich zapasy, tak samo jak i liczba wojsk, nieustannie malały, ale nie zgadniecie, kto im pomógł. Uwaga, byli to sami Bizantyjczycy, ponieważ Aleksy stracił zupełnie poparcie, ale nie tylko ludu, również arystokracji, ponieważ wcześniej już byli niezadowoleni z prołacińskiej postawy cesarza. Doszło nawet do przewrotu i cesarz został zmieniony, ale następny cesarz również odmówił udzielenia zapłaty krzyżowcom, więc walki rozpoczęły się na nowo. Krzyżowcy opanowali miasto około dwóch miesięcy po wznowieniu walk. Dla miasta był to ogromny cios i mówi się, iż po tym wydarzeniu dla Konstantynopola nie było już ratunku. Wtedy właśnie powstało cesarstwo łacińskie, a Bizancjum zostało rozbite na cesarstwa nicejskie i Trapezuntu oraz despotat Epiru. Sytuacja pozostawała w tym stanie do roku tysiąc dwieście sześćdziesiątego pierwszego, kiedy Konstantynopol został odbity, dzięki temu, iż dowódca sił morskich cesarstwa Nicei dowiedział się o tym, że cała flota wenecka wypłynęła na wyprawę wojenną, pozostawiając Konstantynopol podatny na atak. W ten oto sposób Michał ósmy Paleolog przywrócił rządy Bizancjum w Konstantynopolu. Kim on był? Był on pierwszym cesarzem bizantyjskim z dynastii Paleologów, jak i był pierwszym cesarzem Bizancjum, który panował w Konstantynopolu po epoce Cesarstwa Łacińskiego. Jednak pomimo tego, że jak wspominałem wcześniej, Michał ósmy przywrócił rządy Bizancjum w Konstantynopolu, ani Epir, ani Trapezunt nie chciały się podporządkować.
Głównym atutem Cesarstwa Bizantyjskiego były cieśniny między Morzem Czarnym a Egejskim. Państwo to było już wtedy jednak niesamowicie okrojone i nie miało najmniejszych szans przeciwstawić się Turkom osmańskim, którzy stali się nowym poważnym zagrożeniem, gdyż gdy większość plemion tureckich było jeszcze koczowniczych, jedno z nich pod przywództwem Osmana rozpoczęło świętą wojnę wymierzoną w Bizancjum, a konkretniej w prowincję Bitynii. Osman przełamał dawną plemienną wrogość i zdołał przekonać kilku małych emirów do przejścia na jego stronę. Osmanie jednak nie polegali wyłącznie na Turkach, ponieważ kilku dużych właścicieli ziemskich z Bitynii przeszło na stronę Turków, a w ich armii można było spotkać również chrześcijańskich najemników. A zatem kampania ta okazała się naprawdę dużym sukcesem. Lecz z pewnością nie dla Bizancjum, ponieważ Turcy nie poprzestali tylko na Bitynii i zajmowali coraz to więcej terenów należących przedtem do Cesarstwa Bizantyjskiego. Jednak mimo powszechnego zdania, że Turcy i Bizantyjczycy się nienawidzą, nie zawsze byli oni wrogo do siebie nastawieni. Na przykład te dwa państwa współpracowały ze sobą, podczas gdy Bizancjum próbowało odzyskać Fokaję koło dzisiejszego Izmiru. Doszło również do kilku politycznych małżeństw między Turkami a Bizantyjczykami. Nie zmienia to jednak faktu, że przez większość czasu oba te kraje ze sobą walczyły. Nie chcąc, by ten film trwał za długo, musimy przejść teraz nieco dalej. Po odzyskaniu Konstantynopola z rąk łacinników nie wydaje się szczególnie dziwne, że ludność nie chciała słyszeć o połączeniu kościołów i uznaniu zwierzchnictwa papieża. Mieszkańcy Konstantynopola po prostu uważali to albo za hańbę, bądź za herezję. Był to jednak warunek, jaki stawiały państwa z Europy Zachodniej, jeśli miałyby przyjść cesarstwu z pomocą. Tak więc nowa dynastia cesarska, Paleologowie, znaleźli się tak naprawdę między młotem a kowadłem, ponieważ potrzebowali oni zewnętrznej pomocy, by móc walczyć z Osmanami, ale jednak gdyby przystali na warunek zjednoczenia kościołów, staliby się znienawidzeni przez społeczeństwo. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę, ponieważ część z Was może o tym nie wiedzieć, ale chrześcijaństwo w tamtym okresie czasu dzieliło się na dwa główne odłamy, a mianowicie katolicyzm, który panował w szczególności w Europie Zachodniej, oraz prawosławie panujące głównie w Bizancjum, jak i w większości Europy Wschodniej. Podział ten sięga jeszcze czasów Cesarstwa Rzymskiego i głównymi różnicami tych wyznań jest to, że podczas gdy w katolicyzmie władzę naczelną sprawuje papież, to w prawosławiu władzę tę sprawuje tak zwana pentarchia, czyli pięciu patriarchów.
Różnic jest jednak o wiele więcej, jak na przykład czy w Eucharystii powinno się używać znanego nam opłatka, czy też po prostu chleba na zakwasie. Wracając, nowi cesarze starali się więc wypracować kompromis, który w jakimś stopniu satysfakcjonowałby wszystkich. Co było bardzo trudne do wykonania, po pierwsze dlatego, że Bizantyjczycy byli przywiązani do swojej wiary, a po drugie dlatego, iż wielu z późniejszych papieży wciąż popierało nieistniejące już cesarstwo łacińskie i chciało jego powrotu. Jednak wreszcie udało się wypracować coś, co doprowadziło do ponownego zjednoczenia kościołów. Ale nie na długo, ponieważ, jak już wspomniałem, Bizantyjczycy nie zapomnieli o grabieży dokonanej w roku tysiąc dwieście czwartym. W Epirze despota deklarował się prawdziwym przedstawicielem prawosławnej tradycji. Serbii i Bułgarii unia ta również nie odpowiadała, a na dodatek papież, z którym zawarto tę unię, niedługo później zmarł, a jego następca zabiegał o odtworzenie cesarstwa łacińskiego. Wiem, że teraz możecie spytać, ale jak to, woleli już muzułmanów od katolików? Cóż, rozjaśnić nieco tę sprawę może wam powiedzenie przypisywane Łukaszowi Notarasowi, czyli ostatniemu dowódcy floty cesarskiej, który powiadał, że lepszy turecki turban niż tiara papieska. Powiedzenie to obrazuje nam, jak tak naprawdę bardzo żywe w Bizancjum pozostawały wspomnienia z grabieży, jakiej krzyżowcy dopuścili się na Konstantynopolu. Jednak w roku tysiąc czterysta trzydziestym ósmym ponowiono próbę zjednoczenia kościołów i wysłano do papieża naprawdę dużą delegację. Jednak jeden z jej członków, patriarcha Józef, był niesamowicie urażony tym, że żądano od niego, by ucałował stopę papieża. I tak, wydaje się to nam dzisiaj obrzydliwe, aczkolwiek w tamtych czasach było to normą. Ale wracając, był do tego stopnia oburzony, że odmówił nawet zejścia ze statku i papież musiał go przyjąć na prywatnej audiencji zamiast na publicznej ceremonii. Narady nie rozpoczęły się też jednak od razu po przybyciu delegacji, ponieważ dwadzieścia dni dyskutowano o tym, gdzie rozmieścić trony czołowych uczestników. Tym razem Unia okazała się jednak bardziej trwała i na przełomie lat tysiąc czterysta czterdziestym trzecim do tysiąc czterysta czterdziestym czwartym poprowadzono krucjatę na Bałkany, która w gruncie rzeczy okazała się skuteczna i udało się zawiązać nawet rozejm z sułtanem, który mógłby trwać, gdyby nie to, że część krzyżowców złamała go, atakując Warnę w Bułgarii. Siły chrześcijańskie zostały wtedy pokonane, a Konstantynopol został zdany tak naprawdę na swoje własne siły. Cofnijmy się jednak nieco w czasie. Już w roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym czwartym Turkom udało się otoczyć Konstantynopol, co spowodowało, że wkrótce bizantyjski cesarz wyruszył na objazd europejskich dworów, próbując skłonić tamtejszych władców, by przybyli z pomocą w obronie Konstantynopola.
Wtedy właśnie, gdy cesarz przebywał, próbując nakłonić europejskich władców, by przybyli mu z pomocą, pojawił się nowy, zupełnie niespodziewany sojusznik. Timur, zwany Mieczem Islamu, człowiek, który spustoszył Gruzję, jak i spalił wielkie miasta takie jak Damaszek i Bagdad, teraz razem ze swoimi wojskami wyruszył na Turków, których udało mu się rozgromić pod Ankarą. Timur pojmał wtedy również sułtana, jak i jego syna. Wywołało to przerażenie, jak i zaskoczenie wśród europejskich władców. Niepokojono się bowiem, co Timur zrobi dalej. Zaproponowano mu nawet daninę w zamian za dalszą obronę Bizancjum. On jednak powrócił na wschód z zamiarem podbicia Chin. Po bitwie pod Ankarą, a w, dokładniej w konsekwencji porwania, a następnie śmierci sułtana, wybuchła wojna domowa w Imperium Osmańskim, która zakończyła się w roku tysiąc czterysta trzynastym. Natomiast już w roku tysiąc czterysta dwudziestym drugim doszło do ostatniego oblężenia Konstantynopola przed jego upadkiem, ponieważ już w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim Mehmed drugi wjechał do miasta jako zdobywca. A zatem przejdźmy już do tego, co prawdopodobnie interesuje Was najbardziej, mianowicie oblężenie Konstantynopola z roku tysiąc czterysta pięćdziesiątego trzeciego. Konstantynopol został zablokowany bardzo szybko po rozpoczęciu oblężenia. Armia turecka zaatakowała wtedy też dwa forty greckie, które znajdowały się poza obrębem murów miasta. Jeden z nich utrzymywał się jeszcze przez dwa dni. Drugi natomiast został zniszczony w przeciągu zaledwie paru godzin. Następnie Turcy sprowadzili dwa ogromne działa. Jedno z nich było stworzone przez węgierskiego inżyniera, który początkowo oferował zbudowanie działa tego cesarzowi Bizancjum. I prawdopodobnie gdyby działo to znalazło się w rękach cesarstwa, miasto mogłoby się utrzymać dłużej. Jednak cesarza po prostu nie było na nie stać. Tak więc mimo niesamowitych wysiłków Greków, jak i bohaterskiej postawy ostatniego cesarza Konstantyna jedenastego, który zginął w trakcie ataku, Konstantynopol upadł. Upadek Konstantynopola był z pewnością tragicznym wydarzeniem w historii Europy. Jednak państwa europejskie, pomijając papiestwo, które pod wodzą Mikołaja piątego nawoływało do krucjaty, jak i państwa włoskie, żadne z europejskich państw tak naprawdę się tym zbytnio nie przejęło. Tak jak wspomniałem, Mikołaj nawoływał do krucjaty, jednak zanim zdążył przekonać do niej europejskich monarchów, zmarł. Tak więc próby odzyskania Konstantynopola zaniechano. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i jak zwykle proszę o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie kanału oraz napisanie w komentarzu tematu, o którym chcielibyście usłyszeć. Tak więc ja Wam bardzo dziękuję i żegnam.